Witam z całego serca. Kochani, w poprzednim moim filmie mówiłem o zapachu człowieka. Uważam temat jeszcze za niewyczerpany, choć jest <laughs> kilka zmysłów, którymi jako człowiek, robot, tak zostaliśmy niestety skonstruowani, posługiwaliśmy się <clears throat> tymi zmysłami. <clears throat> Tak, czy myśli były twoje? Nie, jak się bliżej przyjrzysz swoim myślom, one skądś płyną, skądś ci przychodzą genialne pomysły, odczucia, yy, dosłownie gadanie w głowie. <laughs> Myślisz, że tylko gadanie w głowie mają opętani. Tak, oni mają mocno, bo wdepnęli w pewne energie, próbowali łączyć się z zewnętrznymi energiami, zamiast w prostocie serca <clears throat> odczuwać własne symptomy swojej istoty, swego ducha. Niestety z nim się nie łączyliśmy. Tak uogólniając, nie łączyliśmy się ze swoim duchem, bo wyparliśmy serce, bo zapisaliśmy je w Biblii, którą księgę przyjęliśmy jako świętą, jako wyrocznię, że serce, zgodnie z prorokiem Jeremiaszem, jest <laughs> zwodnicze, że trzeba uważać. A umysł nasz był programowany. Wszystkie dosłownie zmysły. Pokazuję, mówię tu o myślach, abyś się im bliżej przyjrzał, jednak inne zmysły manipulowane były podobnie. Kiedyś wraz z synem mm, przygotowałem do wysyłki dwanaście dużych kartonów. One ustawione zostały na palecie <clears throat> i razem stanowiły kompletną kostkę. Kiedy rano przyszliśmy, było jedenaście. Jednej brakowało. Obydwaj widzieliśmy, że było dwanaście. Zaczę, zacząłem do tego dochodzić. Okazuje się, że to doświadczenie mi się pojawiło, że wzrok człowieka Generalnie <laughs> nas oszukiwał, manipulował nami, pokazywał nam świat, którego naprawdę nie ma. Dlatego kiedyś <laughs> pięcioletnia dziewczynka powiedziała mi słowa: Grzesiu, ten świat, który widzisz, to jego nie ma. Tych ludzi, których widzisz, ich nie ma. To jest świat nierzeczywisty. Tak, to jest projekcja. A my <laughs> poprzez y, wszczepione nam zmysły człowieka byliśmy totalnie manipulowani. Ale miałem mówić <laughs> jako ciąg dalszy y, odnośnie y, zmysłu zapachu. Jak myślisz, czy zapach nie był manipulowany? Czy jeśli czuliśmy smród, to on tu był prawdziwy? Kiedyś opowiadał mi ktoś, jak był w Chinach i poczęstowano jego grupę rybą suszoną na słońcu. Chińczycy, gospodarze, zapytali, czy smakowało wam. Powiedzieli, że owszem, ale zapach jest mm, no, niemożliwy, odrzucający. Oni odpowiedzieli, że wasze perfumy, w szczególności wasze perfumy, też nam cuchną. To jest <laughs> sprawa bodźców rodzaju tresury. Dlatego, jak wspomniałem, robiono doświadczenia, dlaczego ludzie się rozstają. Okazuje się, że używają chociażby wiele wabików, zapachów obcych, nienaturalnych sobie i myślą, że tak złowili sobie partnera, partnerkę, a to jest nieprawda. Okazuje się, że partnerka zmienia perfumy i to już nie pasuje tobie totalnie, że wręcz nie byliśmy tego świadomi, że to jest odrzucenie, że czujemy, jakbyśmy byli z zupełnie inną osobą. Nie rozumieliśmy tego, że <laughs> moja ukochana po ślubie zmieniła się diametralnie. Był to jeden z czynników. Zmysł ten był tutaj totalnie manipulowany, bo dawano nam, mieliśmy nie tylko swoje uwarunkowania zapachowe, że jedne zapachy przyjmowaliśmy jako dobre, inne jako złe, odrzucające, ale raptem <clears throat> osobę czuliśmy jako hmm, cuchnącą.
A ktoś inny mówił, jak koń mi pięknie pachnie, jak mój kotek jest cudowny, a komuś innemu on cuchnął. I tak włączały się programy, aby odstręczyć, aby odsunąć się od danej osoby. Myśli w głowie łączyły się z tym i <laughs> cały zmysł manipulowany człowieka robota, który istniał w tym programie, powodował, żebyśmy uciekali. Tu mm, czuwał nad tym jeszcze rodzaj takiego zaworu, y, <clears throat> rodzaj kontroli, nazywany gadzim móżdżkiem, który mówił <laughs> generalnie dwa słowa: walcz albo uciekaj. I kiedy dana osoba stawała się zagrożeniem dla ciebie, w jakim sensie, że niosła ci chociażby <clears throat> pomoc w przebudzeniu. <clears throat> Gadzi móżdżek mówił uciekaj, włączał ci <laughs> fałszywe endorfiny, yy, imitował poprzez system immunologiczny, obronny <clears throat> takie poczucie w tobie, że ten ktoś nie jest okej, nie jest spójny z tym, co mówi, że jego zapach jest odrzucający. Nawet specjalnie tego nie czuł, nie zdawał sobie z tego sprawy, ale te zmysły powodowały, że odstręczało się to, od, od dana osoba odstręczała od innej osoby. Hmm. Jak wytłumaczyć, że dosłownie z dnia na dzień, kiedy dotarłem do pewnych rzeczy, sprzedaż moich książek z dobrej na obecny stan czytania mm, ludzi zmienił się diametralnie na praktycznie zerowy. Dosłownie jedna książka na dzień, gdzie niemal codziennie podpisywałem, sam osobiście wysyłałem wiele, wiele książek. Kochani, świadomy jestem wielkiej manipulacji. Świadomy jestem tego, że <laughs> kiedy prosiłem tak zwanych jasnowidzących, których spotykałem często, prosili o rozmowę, o rodzaj konsultacji, w rewanżu pytałem o moje sprawy. Słuchaj, mam rzeczy, których, do których jeszcze nie docieram. Proszę, skoro świetnie widzisz, Po, po, zajrzyj w moje osobiste tą głębię, o którą cię proszę. I powtarzał się schemat. Dana osoba mówiła, słuchaj, bardzo dziwne, ale nic nie widzę. Tak jak gdyby dla ciebie nic nie było. Ja mówię, wiem, dla mnie nie ma tu żadnej pomocy, bo stało się niebezpiecznie, bo dotarłem bardzo głęboko, jak ten świat jest skonstruowany. I to było zagrożeniem. To było <laughs> rodzajem cenzury, w której inni mogli o tym mówić, a ja niekoniecznie, w którym powodowano, że inni do mnie nie docierali. Bardzo często znajomi mi opowiadali, że kiedy słuchali mojego filmu i wchodził ktoś z domowników, znajomych do pokoju, yy, bardzo <laughs> drastycznie reagował. Proszę wyłącz to, nie mogę tego słuchać już po kilku sekundach. Dlaczego? Bo mówię na poziomie serca, mówię z poziomu serca. Mm, biorobot, który posługiwał się umysłem, a tym zostaliśmy skonstruowani, powodował w swoim systemie immunologicznym, że ten y, słuch go odrzucał, że to nie jest ta częstotliwość. Szukał haka, czytał mój <laughs> przekaz serca i znajdował błąd jakiś ortograficzny, stylistyczny i ego dawało takie hmm, wytłumaczenie, dlaczego to nie jest ze mną spójne. Wyrzucał to do kosza. Seksualność. Tu nie było seksualności prawdziwej w tym świecie. Nasza stwórcza moc została zawładnięta całkowicie do tworzenia, dlatego byliśmy wyciągani na zewnątrz, że to program nam tworzy pogodę, że to inna siła, że to jest jakaś siła, która tym wszystkim steruje, kieruje, że te tworzenie jest tak genialne, że jako biorobot całkowicie wykluczaliśmy, że to jest ze mnie. Byliśmy do tego przekonani. I <clears throat> tu pora powrócić, że Cała seksualność była tu manipulowana. Dobór partnerski był nam przedstawiany tak, że w danej osobie widzieliśmy piękno, czuliśmy powonienie, czuliśmy endorfiny szczęścia, spełnienia. A po miesiącu czy po roku było już pozamiatane. Było już po związku, najczęściej zaniesionym na ołtarz śmierci, w którym to swoje partnerstwo uczyniliśmy warunkową przysięgą i w taki sposób zaprzeczaliśmy miłości. Program nam poszukiwał drugiego partnera, drugiej naprawdę kopulacji, bo nie odnajdywaliśmy miłości. Miłość <laughs> utożsamialiśmy jako uprawienia, uprawianie seksu, że to jest miłość, a nawet <laughs> wielu nazywało to e, <clears throat> chemią, że trzeba czuć chemię. Biorobot nie miał pojęcia o miłości i im wcześniej zdasz sobie z tego sprawę, że miłości w naszych sercach nie było. To była namiastka, rodzaj energetyki, w której <laughs> te cząstki naszej miłości oddawaliśmy światu, który żył tak w nas, jako byty, tak w zewnętrznym świecie akwarium, w którym nas hodowano, tak w zewnętrznej kontroli kurnika, hodowli, w której za ogrodzeniem dosłownie nas uprawiano, dosłownie sterując wszystkim, modyfikując nasze istoty tak, abyśmy rozwijali z taki zmysł <laughs> seksualny, zachowań swoich seksualnych, abyśmy seks uprawiali codziennie. A co my czyniliśmy z innymi gatunkami? Co, jak stworzyliśmy krowę jako hybrydę, która zamiast dawać nam y, kilkadziesiąt czy kilkaset litrów mleka, dawała kilkanaście tysięcy rocznie. Co uczyniono z kurą, jak ją zmuszano do tego, aby niosła rekordowe ilości tych jaj poprzez sztuczną hodowlę, poprzez stworzenie nam cykli, w których niestety, ale obumieraliśmy. Tu obumierało wszystko. Odtworzenie naszej istoty rozpoczyna się od zmysłów. Aby te zmysły uruchomić, należy uruchomić serce. I to jest prapoczątek. Powiedziałem to kiedyś w filmie do ezoteryków. Wystarczy tylko otworzyć serce.
Czy ktoś tym naprawdę się zainteresował? Niekoniecznie. Jakkolwiek <laughs> wykład mój, wystąpienie przyjęte było ze zdumieniem, z ciszą, rodzajem aplauzu, to jednak fałszywe endorfiny w głowie mówiły co innego, że ja przez ezoterykę odnajdę drogę. Dlatego te techniki były propagowane, bo one były rodzajem nowej religii, New Age. To było propagowane, a któż by tam zajmował się z pracą z sercem? Ona jest mozolna. Ludzie <laughs> mówili, że yy, mi czasami, że <clears throat> szukają innej metody. Wdeptywali właśnie w ezoteryczne techniki, w narkotyki typu demoniczne ayahuaski i odlatywali. Znajdowali się w psychiatryku, gubili się. Jakkolwiek <laughs> przebłyski, przesłanki przebudzenia były zachwycające, bo oto obniżając, budząc poniekąd częściowo serce, a potem obniżając wibracje, demon wyrażał się błyskotliwie. Mówił ci, pokazywał, że jesteś geniuszem, że jesteś jasnowidzem, że widzisz aurę, że widzisz in, <clears throat> inne wcielenia, <clears throat> że potrafisz wejrzeć w energetykę innych, im pomóc. A nie zauważałeś tego, że sam obumierałeś, że podpinałeś innych pod fałszywą technologię, pod system śmierci. Ogarnięcie zmysłów jest tutaj bardzo ważne, bo poprzez serce przyjmuję te zmysły jako moje, jako ja, jako miłość, jako istotę Boga, którą tak się odradzam. Dlatego kiedy <laughs> wyzwalam się z systemu, z programu, gdzie zmysły moje były manipulowane, nie dziwię się, że program nie ma na mnie wpływu, ale poniekąd jednak doświadczyłem rodzaju odcięcia, że oto raptownie z tysięcy moich znajomych, osób, którym pomagałem, których spotykałem, które nazywali mnie swoim braciszkiem, że mówili, że cię kocham, raptem nie odzywa się nikt.
To były odcięcia w ich umyśle i to działało na wiele sposobów. Poprzez ego człowieka, którego program każdy tu miał, zasobnik programów. Zawsze program znajdywał odrzucenia. Odsuń się od niego. Okej, on ci pomógł, ale teraz pracuj sam. Ego znało <clears throat> całą naszą tożsamość. Wiedziało o tobie wszystko. Ten program wiedział o tobie wszystko i podstawiał ci takie osoby, które cię otaczały i gruntowały cię w pozornie twoim wyborze. Tak, masz rację. On jest niebezpieczny. Zobacz. E, porzucił żonę. Wywaliła go partnerka. On y, kłamie, bo jednak nowy świat nie nastaje. Ale jednak trwała dalej kontrola. Gdzie ta kontrola była? W twoim umyśle. Czym jest twój umysł? Jest zmysłami słuchu, powonienia, zapachu, smaku, czucia. Ale jest jeden zmysł, który jest najważniejszy. To uczucie miłości serca, w którym ponownie możesz połączyć wszystkie zmysły, dosłownie je oczyścić i zobaczyć piękno swego wewnętrznego świata. Nie jest <clears throat> prawdą jakiekolwiek czekanie na nowy świat. Jedyny nowy świat, czy jak ktoś to kiedyś nazwał, jedyne królestwo jest w was, jest we mnie. Tu dokonuję zmiany, dlatego uważam, że wszystko mi pomaga, bo pomagam ja sobie i tak czy inaczej spotykam inne cząstki, które chcą się połączyć, które gotowe są się rozświetlić, dosłownie składając się tak jak puzzle, budując jądro przebudzenia. Być może też jesteś taką cząstką niepozorną. Tu nie ma fajerwerków, że masz być oświecony w umyśle, że masz być edukowany. To były mrzonki. Prawdziwa wielkość jest w prostocie. Grzegorz, pasterz, to imię moje znaczy. Jest tu nieprzypadkowo. Jest to ten, który nie ingeruje w stado, który jako ten pasterz jest częścią tego stada, a jednak Różnię się tylko tym, że mam szerszy ogląd, że kocham ciebie takim, jakim jesteś, ale to nie jest aprobata, że godzę się na twoją niewolę. Własną ścieżką pokazuję prawdziwą drogę. Nie poganiam stada, ale podążam w swoim kierunku, nikogo nie zmuszając. Prawdziwy pasterz idzie pierwszy, nie oglądając się za tymi, co <clears throat> potrzebują nakarmić się szalejem, że chcą tego doświadczyć. Gdzie już krok dalej jest piękna trawa, jest piękna strawa, której możesz doświadczyć w zupełnie innym wymiarze, w wymiarze boskim, gdzie to znajdziesz. Nie w zewnętrznym świecie, tylko w wewnętrznej podróży, do której też Ciebie zapraszam. Wprawdzie mówię tutaj językiem robota, tak abyś to zrozumiał umysłem człowieka, ale jednak jest to przekładnia wibracji serca, którymi ewidentnie emanuję, którymi świadomy jestem zupełnie innego świata. Ty oczyść siebie, bo <laughs> jeśli czujesz jeszcze smród, że jeśli czujesz odrzucenie okiem, że jeszcze dźwięczą ci może moje słowa, wiedz o tym, że to, co masz w sobie, smród, który masz w sobie nieuwolniony z kopulacji, odnajdujesz na zewnątrz. Kiedy <clears throat> w swojej medytacji zagłębisz się, zobaczysz swoje partnerki, partnerów, przyjrzyj się, jak wyglądają. Nie zdziw się, że często zobaczysz trupy ociekające robakami. Tak naprawdę wyglądaliśmy w świecie ciągłego obumierania. <clears throat> Nie zdziw się, że dosłownie możesz być po kąpieli, a pojawi się z ciebie samego uwalniający się zapach tych zbliżeń, tych kopulacji. Ego będzie ci mówiło, będzie próbowało cię oszukać, że to ktoś inny cuchnie. Tak, jestem tego świadomy, że kiedy oczyszczałem głęboko seksualność lub docierałem głęboko do swego ducha, tylko tam jest uporządkowanie, sam dosłownie czułem fetor. Tak, każdy człowiek ma wiele kilogramów nawet kamieni kałowych w sobie. To cuchnie <clears throat> bardziej niż jakiekolwiek szambo. To przepływa przez ciało i poczuje je ten, który ma to poczuć.
Yy, koleżanka kiedyś powiedziała mi, że kiedy przekroczyła miesiąc głodówki, to ciała ludzkie, <clears throat> ich zapach był dla niej nie do zniesienia. Tak bardzo cuchnęły, kiedy już <laughs> oczyściła właśnie swoje zmysły, chociażby jedzenia, odżywiania, że powonienie tu było zupełnie inne. To nie jest wszystko to tak, jak wyglądało to oczyma człowieka, zmysłami człowieka. Proszę, podąż dalej, a zobaczysz prawdziwy świat, w którym utkwiliśmy. To jest świat wewnętrzny, to jest świat, do którego uporządkowania zapraszam Ciebie, ale poprzez wewnętrzną podróż, poprzez wewnętrzne ukochanie siebie, bo tylko tak przywracasz miłość i w ten sposób ustanawiasz naszą powrót naszej autentycznej istoty boskiej, doskonałej, nie przez oczekiwania, że coś nadejdzie, tylko ja ustanawiam zmianę, przemianę tego świata, nareszcie ją uruchamiam. My ciągle, ciągle się zapadaliśmy w rodzaje antyewolucji, w rodzaje hmm, autodestrukcji, samozniszczenia, hodowli, która <clears throat> sama się kontrolowała. Sami stwarzaliśmy ten system kontroli, a teraz mamy się z tego wydostać. Poczuj te słowa. Być może też pojawiłeś się tutaj, aby uczestniczyć w wielkiej metamorfozie, aby dokonać tej wielkiej przemiany, aby pomóc wydostać się cząstkom naszym, naszej świadomości poprzez scalenie nas wszystkich. Ale aby scalić świadomość nas wszystkich, należy scalić wewnątrz siebie wszystkie swoje cząstki. A <clears throat> rozpocząć to możesz bardzo łatwo poprzez pojednanie, poprzez scalenie wszystkich swoich zmysłów w swojej istocie, w swojej świadomości Boga, którym jesteś, którym jestem. Kocham Cię.